Jest dopiero początek wielkiego skakania. Mateusz Rutkowski był już piętnasty w Zakopanem. No, ta praca niewątpliwie kadry B już przyniosła jakiś efekt. Teraz bardzo krótko niestety skupień. No, wyraźnie za późno zaczął moment odbicia i ten skok tylko sto trzy i pół metra daje mu siódmą lokatę, ale ma już w tym sezonie dwie wygrane przed Hakubą w Kuusamo w pierwszym konkursie Pucharu Świata, przy czym on się szykuje głównie na Mistrzostwa Świata w lotach planicy. Na progu bardzo agresywnie i pokonał sto dwadzieścia, myślę, że sto dwadzieścia chyba także pięć metrów. Zatem można skoczyć zdecydowanie dalej od Urmana, Lindströma. A jesteśmy tym o tyle zainteresowani, że za chwilę Rumoren, Żonta, a później Adam Małysz. sto dwadzieścia jednak, sto dwadzieścia dwa. Mamy w tej chwili aktualną klasyfikację i Björn Einar Rumoren.
Poniżej stu dwudziestu metrów.
I poniżej swojej formy.
A zatem, ponieważ jest teraz grupa najsilniejszych zawodników, musiały jednak warunki na skoczni rzeczywiście ulec zmianie. Być może ten wiatr, który początkowo podwiewał lekko pod narty, teraz przeszkadza zawodnikom, czyli wieje z tyłu.
No, za chwilę wczoraj, przypomnę, drugi skok, bardzo dobry, sto dwadzieścia sześć i pół metra w trudnych warunkach. I to była szósta odległość. Dzisiaj na treningu miał jedenasty skok, ale skoczył dwa razy bardzo mocno, dobrze. No, trochę znowu chyba był ten rzut do przodu, ale jest skok powyżej stu dwudziestu metrów. I jak widać znowu <laughs> nie do końca jeszcze przekonany, czy to był ten właściwy skok Apoloniusz Tajner, ale myślę, że w tych warunkach, kiedy większość zawodników skoczyła po sto dziesięć, sto jedenaście metrów, skaczących przed Adamem Małyszem, sto dwadzieścia dwa i pół metra skoczył Hautamäki. Proszę zwrócić uwagę, są podmuchy wiatru. Ten skok Adama na pewno dobry, sto dwadzieścia.
Co dzisiejszego konkursu? sto dwadzieścia cztery i pół metra, nota sto dwadzieścia dwa i jedna dziesiąta punktu.
Morgenstern. Wczoraj po raz pierwszy, od kiedy wrócił po upadku, był poza pierwszą dziesiątką, siedemnasty. Niezadowolony był ze swoich skoków. No a teraz tak chyba podobnie jak Adam Małysz.
Tak, gdzieś w okolicach sto dwudziestego piątego metra lądował reprezentant Austrii.
Adam Małysz traci zaledwie dwie dziesiąte punktu do wyprzedzającego go Hennika Stensruda, a do prowadzącego Akiri Higashiego osiem i cztery dziesiąte punktu. Thomas Morgenstern sto dwadzieścia, zwycięzca wczorajszego konkursu w doskonałej formie reprezentant Norwegii. Dzisiaj w serii kwalifikacyjnej także najdalej sto dwadzieścia osiem metrów.
A przede wszystkim są bardziej, jak widać, odporni. Może dlatego, że u Finów tylko dwóch walczy o wygraną. Ljøkelsøy wydaje mi się, że bliżej od Adama Małysza. To byłaby bardzo dobra wiadomość. Później zostanie Helward, Petersen, Ahonen. Zatem dobre występy dzisiaj Japończyków. Higashi, Kasai prowadzą. Schmidt, Stensrud, Adam Małysz. A więc ciekawa sytuacja się zaczyna robić. sto dwadzieścia widać po skokach do tej pory i Higashi, i Kasai, i Schmidt, i Stensrud to przede wszystkim moc odbicia. Adam Małysz to rzecz oczywista i teraz Helward, który naprawdę na progu potrafi znakomicie się zachować. Czy będzie długi lot? Myślę, że podobnie jak Adam Małysz. Może trochę krócej. sto dwadzieścia cztery i pół metra miał Polak. Z progu wychodzi kapitalnie Helward w górę.
Mimo swoich trzydziestu lat Martin Helward nadal w znakomitej formie. Siedem zwycięstw w zawodach Pucharu Świata, przy czym trzy odniósł w sezonach dziewięćdziesiąt jeden, dziewięćdziesiąt dwa, a pozostałe gdzie ma miejsce.
sto dwadzieścia cztery metry.
Podobnie było podczas drugiego konkursu w Zakopanem, gdzie także Martin Helward lepszymi notami za styl wyprzedził Polaka.
Sigurd Petersen. Ładne przejście od razu do lotu. I najdalej. A przynajmniej na pewno skoczył dalej od Adama Małysza.
Wydawało się, że Sigurd Petersen jest w nieco słabszej formie, był dwunasty w Hakubie, dziesiąty podczas wczorajszego konkursu. Także na początku drugiej dziesiątki zajmował miejsca podczas konkursów zakopiańskich na Wielkiej Krokwi. No ale dzisiaj on chyba będzie liderem w ekipie norweskich skoczków po pierwszej serii. sto dwadzieścia osiem metrów jest nie lider Pucharu Świata Janne Ahonen.
Pierwsze skoki wychodzą mu zdecydowanie lepiej, kiedy nie ma obciążenia, kiedy ma tylko walczyć o długość. Parokrotnie w tym sezonie nie wytrzymał walki o wygraną, natomiast tym razem krócej od Sigurda Petersena. Nie jest zadowolony z tego skoku. Popatrzmy jeszcze raz. Ten moment wyjścia chyba troszeczkę za późno.
No i później już w locie niewiele można było poprawić. Sigurd Pettersen będzie liderem po pierwszej serii i to zdecydowanie sto dwadzieścia cztery i pół metra. Janne Ahonen noty po dziewiętnaście, skoczył tyle samo ile Adam Małysz, zatem Adam Małysz niewiele będzie tracił do zawodników.
sto trzydzieści jeden i cztery dziesiąte punktu. Kolejne miejsca Japończycy Higashi i Kasai. Na miejscu czwartym powracający do wysokiej formy sprzed lat Martin Schmitt. Janne Ahonen, lider Pucharu Świata, dziś po pierwszej serii piąty. Na szóstej pozycji Martin Hellwart, siódmy Henning Stensrud i Adam Małysz na miejscu ósmym, ale tak jak mówiliśmy, do trzeciego miejsca traci bardzo niewiele. Dziewiąty Johan Eriksson, reprezentant Szwecji, to też pewna niespodzianka. I na miejscu dziesiątym Tomasz Morgenstern, wczorajszy zwycięzca Roar Ljøkelsøy, jest na miejscu jedenastym. Wojciech Skupień niestety poza czołową trzydziestką, a przypominamy tym z Państwa, którzy później włączyli się do oglądania naszej transmisji, że do finałowej pięćdziesiątki nie zakwalifikował się w dniu dzisiejszym Marcin Bachleda.
Dwaj mistrzowie olimpijscy szczęśliwie na dwudziestym dziewiątym i trzydziestym miejscu Aman Funaki. Liderem przecież w pierwszej serii Petersen, ale Ljøkelsøy także nie rezygnuje z wysokiego miejsca i piękny, długi skok.
Piękny skok.
Niewątpliwie Sław Roar Ljøkelsøy. Wczoraj był najlepszy, trzecia wygrana w Pucharze Świata. Dzisiaj może to zrobić jego rodak Sigurd Pettersen, ale Ljøkelsøy także nie rezygnuje z wysokiego miejsca i piękny, długi skok.
Piękny skok.
Niewątpliwie w tej serii najdłuższy, a być może także zobaczymy za chwilę, jaka odległość. Przypomnę, Pettersen w pierwszej serii sto dwadzieścia osiem metrów, Higashi miał sto dwadzieścia siedem i pół, to były dwa najdłuższe skoki, ale ten skok Ljøkelseya pokazuje, że Norwegowie w każdych warunkach walczą. No i
Ljøkelsøy z pewnością lubi tę skocznię. Wygrał tutaj przed rokiem, wygrał wczoraj. Dzisiaj sto trzydzieści trzy i pół metra to najdłuższy skok konkursu.
dwieście sześćdziesiąt Thomas Morgenstern.
Bardzo wysoko postawił poprzeczkę Roar Ljøkelsøy. Zobaczymy, jak poradzi sobie niespełna siedemnastoletni skoczek z Austrii. Także daleko.
Agresywnie, ale bliżej.
Poniżej stu trzydziestu metrów, ale bardzo ładny skok Thomasa Morgensterna. Z pewnością wskoczy teraz na drugą pozycję z Ljøkelsøyem, a przed Hautamäki.
Pozostaje ich jeszcze e, dziesięciu, dziewięciu. Za chwilę rewelacja po pierwszej serii. Johan Eriksson, wysoki, szczupły Szwed. Przypomnę, w zeszłym roku był siódmy na Mistrzostwach Świata Juniorów, tam gdzie wygrywa. Zobaczymy Jak ten najazd. Szkoda, że nie ma podglądu na wiatr, żebyśmy wiedzieli, co się dzieje na całej długości skoczni. Adam już jest na progu i w powietrzu, oby daleko. Ale niestety widzieliśmy ten skok do granicy stu dwudziestu metrów był tylko.
Niestety zabraknie z pewnością odległości. Będzie trudno Adamowi utrzymać dzisiaj miejsce w pierwszej dziesiątce. Widzieliśmy nieliczną grupę polskich kibiców, zapewne pracownicy konsulatów, ambasad, placówek dyplomatycznych w Japonii, którzy zawsze
Tutaj problem Adama chyba ciągle jest ten sam, a więc przed granicą stu dwudziestu metrów, sto siedemnaście i pół, dopiero piąty ten moment, bo taki skok nagle na sto trzydzieści trzy i pół metra. No zobaczymy za chwilę, będą skakać kolejni. Helwart. Albo po prostu rzeczywiście jest tak mocny.
jest taki mocny. Martin Helwart.
A być może jedno i drugie. Helwart wysoko w górę, osiemdziesiąt dziewięć, prędkość na progu, ale ledwie powyżej stu dwudziestu metrów on przegra z Ljøkelsøyem.
Nad Matim Hautamäkim miał cztery i dwie dziesiąte punktu przewagi. Przegrał też na pewno z Morgensternem, swoim rodakiem, ale czy wyprzedzi skoczka z Finlandii?
Ljøkelsøy wczoraj czekał tylko na jednego skoczka, na Janne Ahonena. O dzisiaj przyszło mu czekać.
Świata Janne Ahonen.
Pierwszy skok nieudany, był niezadowolony, no ale jego zawsze stać na bardzo potężne odbicie, a później długi lot.
Bardzo dobra prędkość na progu, walczy o odległość. No, miał przewagi nad Ljøkelsøyem cztery i jedną dziesiątą punktu.
Skoczył bliżej, ale być może tak jak wczoraj zabrakło, wszystko od not może zależeć. Ahonenowi bardzo niewiele, mniej więcej metr, a później pół, pół punktu w notach.
Myślę, że jednak nie da rady wyprzedzić Norwega.
Teraz zobaczymy, jest drugi, a zatem znowu dwieście pięćdziesiąt sześć. Przegrał nimi w punktach jedenaście, dziesięć właściwie, ponad dziesięć, duża,
Martin Schmitt w powietrzu, czwarty po pierwszej serii skoków.
powyżej stu dwudziestu metrów. No on także na pewno przegra z Norwegiem. Ljøkelsøy cały czas podglądany. Schmitt. No to na pewno są jedne z jego lepszych występów tutaj.
Tak powinien utrzymać miejsce w pierwszej dziesiątce dzisiejszego konkursu. Wczoraj był szósty, a zatem wszystko na to wskazuje, że Martin Schmitt
Kasai.
sto dwadzieścia pięć i pół metra miał, ale w nienagannym stylu, stąd nota sto dwadzieścia osiem i cztery. Ale mówiliśmy, że te różnice pomiędzy czołowymi zawodnikami nie były wielkie, w związku z tym potrzebne są metry w powietrzu i będzie brakowało. Na pewno przegra z Norwegiem. A zatem już pozostaje tylko
Ale być może będzie drugi, bo niewiele zabrakło mu do sto trzydziestego metra.
Higashi i Petersen.
Dobry skok Noriakiego Kasai. Dwa równe dobre skoki w dzisiejszym konkursie i być może wystarczy to do miejsca na podium. Zobaczymy.
Jest drugi, sto dwadzieścia siedem i pół metra. No i żeby wyprzedzić Ljøkelseia, być może on chce być tylko na podium i wystarczy mu wyprzedzenie Noriakiego Kasai, ale wtedy także musiałby skoczyć w granicach stu dwudziestu ośmiu metrów. Higashi za blisko.
Za krótko. Za krótko. Nie wyprzedzili Ljøkelseia. Przegra też chyba ze swoim rodakiem Noriakim Kasaim. Ljøkelsøy już pewny miejsca na podium. No i cieszą się też Norwegowie, bowiem na pewno ich skoczek zostanie zwycięzcą dzisiejszego konkursu. Podobnie jak przed rokiem wygrywali tutaj Petersen i Ljøkelsøy. Czyżby ta historia miała się powtórzyć? Wczoraj Roar Ljøkelsøy był pierwszy, dzisiaj albo on, albo Sigurd Petersen.
Norwegowie mają już w tym sezonie siedem wygranych, Finowie pięć. Sigurd Petersen czy też wyrówna liczbę wygranych w Pucharze Świata swojego rodaka yy, Ljøkelsøy. Finowie po dwie wygrane Ahonena, Hautamäkiego, ale dzisiaj to już jest historia i teraz jest tylko Petersen w pierwszej serii, najdalej sto dwadzieścia osiem metrów, teraz musi skoczyć powyżej stu trzydziestu metrów krótko i myślę, że może być druga wygrana Ljøkelseia, już zbiera gratulacje, a zatem niebywałe. Petersen wydawało się podczas turnieju czterech skoczni, że w tym sezonie będzie się liczył do końca. Tymczasem teraz znowu wielka forma Ljøkelseia, który miał wygrane w pierwszej części dwie przed turniejem czterech skoczni, a zatem mają osiem wygranych Norwegowie, po cztery Petersen, Ljøkelsøy, a na podium będą także Japończycy.
Na miejscu drugim Noriaki Kasai. Cieszy się to po wspaniałym drugim skoku na sto trzydzieści trzy i pół metra na drugiej pozycji Noriaki Kasai. Na trzeciej, tak jak przypuszczałem, ex aequo Janne Ahonen i Sigurd Petersen, piąty Akira Higashi. Dwóch Japończyków w pierwszej szóstce w dniu dzisiejszym wykorzystali ten atut swojego obiektu. Na miejscu szóstym Thomas Morgenstern.
Morgenstern wraca na wysokie miejsce. Wczoraj siedemnaste, pierwszy raz był poza dziesiątką. Matti Hautamäki siódmy, Helward dzisiaj stracił trochę punktów, Martin Schmidt dziewiąty, zatem nie udało mu się zająć najwyższego miejsca W tym sezonie.
W tym sezonie, ale dwukrotnie był w pierwszej dziesiątce.
Akseli Kokkonen, później Adam Małysz, kolejni zawodnicy. No, ciekawa rzecz. Jak to się dalej potoczy
W klasyfikacji Pucharu Świata tutaj nie zajdą większe zmiany. Dzisiaj Janne Ahonen i Sigurd Petersen ex aequo na miejscu trzecim, a zatem Janne Ahonen utrzyma przewagę dwustu dwudziestu trzech punktów nad Norwegiem. Roar Ljøkelsøy po dzisiejszej wygranej wyprzedzi Martina Höllwartha, awansuje w klasyfikacji łącznej Pucharu Świata na miejsce trzecie, a być może wyprzedzi nawet, bo tutaj miał niewielką stratę do Petersena, czterdzieści punktów odrobił, a zatem powinien awansować nawet na miejsce drugie, a zatem ta
w tym drugim roku. Ta rewelacja wtedy, mistrz olimpijski, mistrz świata juniorów. A tu mamy właśnie klasyfikację Janne Ahonen dziewięćset czterdzieści, Ljøkelsøy siedemset trzydzieści sześć, dalsze miejsca i
I co dla nas istotne, Adam Małysz nadal na miejscu szóstym.
szóstym. I myślę, że ten sezon y, będzie raczej trudny do tego, by powalczyć.
Kolejne konkursy.
Ale z drugiej strony, proszę Państwa, cztery razy wygrywał y, zawody Pucharu Świata Matti Nykänen, tyle że działo się to na przestrzeni wielu lat, y, sześciu. Y, Trzykrotnie Adam Małysz z rzędu jako